Cześć, cześć, to ja, Maciek i Klocki, a dzisiaj kolejna recenzja z cyklu LEGO City. Coś mi się tą serię w tym roku bardzo przyjemnie recenzuje, a na początku nie byliśmy przekonani, czy aby na pewno rok dwa tysiące dwudziesty będzie dla LEGO City korzystny, a jednak jest. No i tutaj mamy stację benzynową dwieście dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli chodzi o cenę katalogową, tyle musielibyśmy zapłacić, ale oczywiście mamy Alto, a tamta cena jest dużo bardziej przyjazna. trzysta pięćdziesiąt cztery elementy na pokładzie, no i mamy tutaj dwa auta i całkiem niewielką tą stację. Zobaczymy, czy to nas będzie chociaż satysfakcjonować. No i są cztery minifigurki, jeden pracownik, no i trójka cywili. Ciekawa sprawa, ciekawie wyglądają, no i może zerknijmy, co tam w środku znajdziemy. Mm, jak widzę takie zestawy, to od razu myślę o lecie, o urlopie, o gofrach z bitą śmietaną, o dziewczynach w krótkich spodenkach i wszystkich, wszystkich, wszystkich miłych rzeczach, które nas czekają, jak tylko odejdzie trochę obowiązków, no i pogoda się poprawi. No i co my tutaj mamy? Na pewno dużo takich białych elementów pod jakieś budynki. Jak najbardziej to się może przydać. Kolor tego pojazdu jest również interesujący. Na dachu oczywiście widzimy jakieś deski. No i tutaj jest podstawa dla tego samochodu, chyba granatowego, tego mniejszego, tej osobówki. Okej, lubię takie podstawki szare. Instrukcja opakowana, a to ci nowina. Tego to się tutaj nie spodziewałem. No i zerknijmy na ten arkusz z naklejkami, bo to też jest ciekawe. Podoba mi się ten motyw jakiejś transmisji meczu, coś takiego, bardzo, bardzo fajnie. No i dużo oktanowych obklein. A ile to paliwo tutaj kosztuje? Tragedia! Ojejku. Dobra, ale jeszcze się wiecie co? Przyjrzyjmy w ten sposób, bo jak to jest wszystko rozpisane, jeżeli chodzi o instrukcję? No nie, no to jest aż przesłodkie, takie maluteńkie, co trzeba by prawie że z lupą nad tym siedzieć. No na szczęście u mnie wzrok, mimo że okulary już są, nie jest taki najgorszy. Okej, czyli wszystko wiem, jak to wygląda. Zobaczmy jeszcze, ile tych worków z klockami. Ano cztery. Tak jak cztery książeczki. No to nic, to dajcie mi chwilę, ja to zbuduję i zobaczymy, czy ta stacja benzynowa jest aby na pewno fajna.
Muszę Wam na samym początku powiedzieć, że bardzo przyjemnie to się buduje, jednak te rozczłonkowanie, jeżeli chodzi o instrukcje i worki, robi swoje. No, jeżeli człowiek chce się odprężyć, to jak najbardziej ten zestaw jest fajny. Może tak brzydko to ułożyłem, ale chciałem, żeby było realistycznie, że te pojazdy mogą sobie wyjechać. No i obydwa z dwóch stron mają dostęp do dystrybutorów z paliwem, chociaż tutaj obracać tego węża, podczas gdy pulpit mamy z tej strony, no byłoby ciężko. Sklepik jest ultra mały w stosunku do reszty tego zestawu, czyli w zasadzie tutaj mamy dwa samochody, a ta stacja jest bardzo, bardzo symboliczna, chociaż z drugiej strony, no przynajmniej dystrybutor jest bardzo, bardzo porządny, <laughs> niemalże większy od tego sklepiku. Ale jeden minus, który również tutaj muszę od razu szybciutko powiedzieć, bo mnie to powoli wkurza, każda z tych dużych szybek niestety jest zarysowana. Ja czasem już nawet o tym nie wspominam, tylko daję minus pół oceny, bo w końcu LEGO szczyci się swoją jakością, no a tutaj takie niestety zaniedbania, to jest chyba pora, żeby odpowiednio pakować te elementy. O! Może zacznijmy naszą recenzję od omówienia sklepiku. Z daleka widać, że tutaj stacjonuje Octan, bo mamy taki oto znacznik wykonany bardzo ekonomicznie. Na dole jest taka futryna, którą kojarzymy chociażby z różnego typu drzwi, a po dwóch stronach mamy naklejkę na takim dużym klocku, ale okej, to jest może i ekonomiczne, ale sprawdza się, jest po prostu fajne. W sklepiku miejsca niewiele, ale jest komputer, gazeta, hot dog, ekspres do kawy oraz ten oto monitor, ekran, płaski telewizor, gdzie możemy sobie jakiś mecz piłkarski obejrzeć. To jest naprawdę fajne. No ale słuchajcie, mi aż się przypomina ten niewielki zestaw z magazynu LEGO Friends i tam zmieszczono coś, żeby tą parówę można było podgrzać, a tutaj no nie mamy kompletnie nic. Jak na sklepik biednie, biednie to jest wszystko wyposażone, ale niech tam będzie, przynajmniej znajdziemy i tu, i tu trochę miejsca. Nie ma co marzyć też o jakimkolwiek zamknięciu, no taki to jest po prostu zestaw. Tutaj znajdziemy to miejsce, gdzie można naładować sobie pojazd elektryczny. To w niedalekiej przyszłości będzie bardzo potrzebne, bo tych pojazdów na naszych drogach nawet jest coraz, coraz więcej. Tutaj by się nadał ten taki niewielki samochód, który byśmy znaleźli o chociażby w tym zestawie warsztat, który też czeka na recenzję, bo to też jest kocur. No i mamy tutaj pracownika w bardzo ładnym uniformie, ale o nim później. No a szkoda, że tutaj na zewnątrz czegoś nie ustawiono. Niby sobie zawsze możemy odczepić z tego dystrybutora na przykład płotek i miotłę, wiaderko tutaj usadowić, ale ja zawsze kojarzę, że przed stacjami benzynowymi to są takie różne, nie wiem, oleje, baniaki poustawiane i tego mi tutaj trochę zabrakło. Mamy również logówkę Octana nad wejściem, bardzo fajnie, w ogóle lubię takie narożnikowe drzwi. No i mamy tutaj również panele słoneczne, Co jest super sprawą. Trochę mamy wykończeń, no ale dachu również nie mamy. Z tym się trzeba pogodzić. No ja wiem, że nie każdy lubi tak niedokończone budynki. Te dystrybutory paliwa uważam za najlepszy element, najlepszą konstrukcję tego zestawu, bo to tutaj jakoś nieźle zostało przemyślane. Najpierw przyjrzyjmy się, jak to wygląda, jeżeli chodzi o przewody, o te węże, którymi transportujemy paliwo. To jest wygodne, bo tutaj mamy taki klocek jeszcze wczepiony na pin, więc rzeczywiście można i z tej strony, i z tej strony sobie zatankować. Trzeba tylko uważać, żeby nie wypuścić z rąk tego przewodu, tego węża, no bo wtedy to paliwo no pójdzie nam do studzienki. I zobaczcie, tutaj jest wszystko tak, jak być powinno. Mamy odpowiednie panele, więc widzimy, ile zatankowaliśmy i ile zapłacimy. Tutaj z tyłu jest to miejsce docelowe na wiaderko, na szczotkę. Może jak ktoś by chciał sobie przemyć przednią szybę, to też się przecież czasem zdarza. No i tutaj ten dach, słuchajcie, ja wam pokażę, co to za klocki tutaj wykorzystano. One są dosyć rzadkie, a ultra przydatne. O, widzicie ten szary element? To jest całkiem ciekawe, całkiem fajne i to powinniśmy częściej wykorzystywać w różnego typu setach. No teraz mam dużo składania, ale chyba było warto, bo to są ciekawe klocki. A tutaj jeszcze mamy coś na kształt, bo ja wiem, jakiś lampek, jak najbardziej jestem na tak. No, przyznacie sami, wygląda to nieźle i tutaj też zadbano o tą kolorystykę: zielony, czerwony i biały, czyli było nie było Octan. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o te pojazdy, to one są dosyć ciekawie zbudowane. Nie jest to taka standardowa Lego masówka, tylko tutaj starano się trochę pokombinować. Najpierw może weźmy ten granatowy pojazd. Ten pojazd to mi przypomina takiego niewielkiego, ale nowoczesnego suwa. Co prawda suwy jako połączenie osobówki i samochodów terenowych są nieco większe, a tutaj nam się zmieści tylko kierowca, ale z drugiej strony i pies, i ten rozbudowany smartfon również znajdą swoje miejsce. No, w świecie Lego smartfony są naprawdę jeszcze cegłówkami, żeby to po prostu nam się zmieściło w dłoń minifigurki. Podoba mi się tutaj ten spoiler, który nadaje temu samochodowi trochę drapieżności, no ale tutaj na przodzie ta maska jest dosyć ciekawa. Ja nie wiem, czy to fajnie wygląda, jak tak widzimy to po prostu przed sobą. Tutaj te elementy jako światła, no ciekawe, ciekawe. Wcześniej tego nie widziałem, nie wiem do końca, czy to pasuje, a to wtedy byłyby jakieś światła długie, czy też kierunkowskazy? Nie mam pojęcia. A jeszcze na tyle tak sobie myślę, że może ten właśnie samochód jest elektryczny. Może to tutaj dla tego pojazdu wbudowano nam w stację tą niewielką stację ładowania samochodów elektrycznych. Może tak być. A to światło mi trochę przypomina Bugatti Chiron. Kojarzycie? Tak właśnie z tyłu to się prezentowało. Tutaj całkiem nieźle zastosowano elementy, które rzadko mamy właśnie w LEGO pojazdach. No cóż, łatwo to się wszystko zdejmuje, wyjmuje, a o to mi przecież zazwyczaj chodzi. No ale tutaj zobaczcie, Ta kreska niebieskiego, ona miałaby niby się wplatać razem z tymi płytkami niebieskimi, razem tworzyć pewną całość, no ale ciężko to tak nakleić, żebyśmy nie mieli takiego wrażenia, że coś tutaj jest nie tak, ale z drugiej strony też, jak patrzymy z daleka, no to myślimy, aha, tutaj są drzwi, więc nie postrzegam to koniecznie jako jakiś minus. No pojazd i tak mi się podoba, ale przyznacie sami, jest niecodzienny. Tutaj te lusterka, kurczę, tyle technik tutaj zastosowano, co jeszcze ich nie widziałem w LEGO pojazdach. W oficjalnych materiałach ten pojazd jest nazywany kamperem. No, mi to bardziej przypomina vana, jakiegoś ogórka. W każdym razie kolorystyka jak najbardziej fajna. Tutaj ten biały element na przodzie też niezły. Podobają mi się również te naklejki na tyle. Zobaczcie, to jest nawiązanie do bardzo staruteńkich zestawów, gdzie mieliśmy, no, takich mieszkańców wyspy, którzy trochę walczyli bodajże z piratami. Tak mi się coś kojarzy. Bardzo fajnie. Tutaj może miejsca nie ma zbyt dużo, ale zobaczcie, jest patelnia, jest jakaś chyba turystyczna lodówka, no i raczej nie jest to łóżko, chyba że rozkładane. W każdym razie jedna figurka kieruje pojazdem, a druga może sobie tutaj siedzieć. Zobaczcie, przez to, że jest tutaj ta puszka, no to co chwilę niczym grzechotka nam to tutaj będzie no, przeszkadzało, ale możemy sobie to wyjąć, chociaż z tym wyjmowaniem, no to tutaj zbyt prosto nie jest, bo zobaczcie, miejsca mamy mało, możemy sobie, o, przez te drzwiczki, przez tą roletę właściwie tutaj wyrzucić ten napój. A tutaj mamy bardzo cenny nadruk, który jednak już dobrze, dobrze znamy. Fajne lusterka, no tak naprawdę miejsca jest tutaj uber mało. Pamiętacie może ten van surferów? To musiało być dużo, dużo większe, ale z drugiej strony fajnie, że mamy taki oto pojazd, niewielki jednak kamperek, czy też van, <laughs> jak się upierałem, no bo to jest zawsze coś innego i teraz tak patrzę, o, można tą deskę na przykład jedną bardziej na przodzie zaczepić i to wtedy wygląda lepiej. Szkoda, że nie dano nam jakichś naklejek, bo no wiecie, no to nie jest Lego Creator, gdzie tych naklejek nie możemy mieć, zazwyczaj tam ich nie dodają, no ale w LEGO City jakieś takie szalone naklejki na te deski byłyby bardzo spoko. Tu jest jeszcze takie jedno długie światło, no i taki minusik to widzimy, o, z tej lodówki, no bo to jest taki element, który też służy za piekarnik, za skrzynkę na listy i tam jest zazwyczaj taki otworek i go tutaj widzimy od boku, co nie jest też wielkim problemem. Szkoda, że nie pokuszono się tutaj o jakieś drzwiczki, bo to by się wmieściło, a w takim kolorze turkusowym mieć otwierane drzwi, no to byłoby coś i ja bym temu przyklasnął, a tak jest to trochę bardziej toporne.
Jeżeli chodzi o minifigurki w tym zestawie, to ja sobie dam obciąć mały palec u ręki, że to wszystko już było. Totalnie nie mamy tutaj żadnego nowego grymasu, żadnego nowego torsu, ani tym bardziej żadnych nowych nóżek. Co nie zmienia faktu, że ekspedient tego sklepiku, po prostu gość obsługujący stację benzynową, jest naprawdę fajny, bo te naszywki Octanu, one robią wrażenie i to się czasem może przydać. No bardzo takie pogodne stroje, kolorowe. Podoba mi się ten bezrękawnik, taka luźna bluza, ale ta pani w różowym, to ona występowała bodaj niezmieniona w jednym z People Packów, więc tutaj jest delikatny zgrzyt. Tutaj trzy minifigurki mają alternatywne wyrazy twarzy. O, zobaczcie, ta pani do nas mruga. No i są jeszcze okulary przeciwsłoneczne, które się tutaj pojawiają. No ale piesek, piesek tutaj jednak trochę ratuje sprawę. Jaka to byłaby rasa? Chyba chihuahua. O, chihuahua, tak mi się wydaje. Bardzo fajne psy, pochodzące bodaj z Ameryki Południowej. Świetne usposobienie, lubią być w centrum uwagi. No i powiem wam, że one nie są takie do końca ozdobne. One czasem lubią sobie poszczekać, pozaczepiać inne, większe osobniki. Ojej, coś mi się wydaje, że będę miał dzisiaj problem z oceną końcową, bo te pojazdy mi się w zasadzie podobają, są dosyć świeże, trochę tam pokombinowano z różnymi technikami, dystrybutor również całkiem na plus, no ale ten sklepik pozostawia niedosyt, nie jest w ogóle zamknięty i jest jakoś tak słabo wyposażony. Hmm. No i jeszcze inny minus, każda z tych szybek była porysowana, nieważne czy tutaj, czy na tym dachu. No i jaką tutaj ocenę końcową dać? Powiedziałem, że minus pół punkta właśnie za te ryski będą, to zerknijmy jeszcze na te zapasówki. Tutaj na pewno przewód i parówka są fajne, ale tak naprawdę nic więcej. Trochę może gdzieniegdzie zabrakło naklejek, może jeszcze jakieś dodatkowe na tego kampera, może na te deski, to by się przydało, więc summa summarum powiem wam, pamiętając o tej obniżonej nocie, wiecie za co, za te rysy siedem i pół na dziesięć. Polecam ten zestaw, jeżeli ktoś chce zacząć budować sobie jakąś stację benzynową do miasta, ale tutaj pamiętajcie, że to nie wystarczy. Trzeba mieć trochę swoich białych klocków, jakieś pomysły, żeby to zabudować, bo w tym obecnym kształcie ten zestaw bardziej opiera się na samochodach. Stacja benzynowa jest jeszcze wcale, a wcale niedokończona i ona, ona właśnie pozostawia niedosyt. Ten tutaj sklepik. No ale ten pan całkiem, całkiem fajny. A wy co sądzicie? Piszcie w komentarzach. No ocena siedem i pół niby wysoka, ale coś tam jednak jakieś drobne potknięcia się przydarzyły. Hej, hej, hej!